Prawo i Sprawiedliwość wspiera kandydata obywatelskiego pana, pana
Do takiej nieco zabawnej sytuacji doszło na konferencji prasowej prezydenta Andrzeja Dudy, ale nie ulega wątpliwości, że wspiera on kandydaturę Karola Nawrockiego, ponieważ dał temu wyraz w słowach, które za chwilę Państwu przytoczę. Tymczasem sam kandydat prowadzi coraz bardziej intensywną kampanię wyborczą. Wystartowała ona zaledwie w niedzielę. Jak po tych kilkudziesięciu godzinach prezentuje się sam Karol Nawrocki i jego szanse na zwycięstwo w wyborach, które zaplanowane są na maj? O tym już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula. Kłaniam się i serdecznie zapraszam. Witam Państwa w biało-czerwonej enklawie YouTube'a, na kanale, który gromadzi polskich patriotów. Jest nas tutaj już ponad pięćdziesiąt tysięcy. Ponad pięćdziesiąt tysięcy ludzi rozkochanych w polskiej kulturze, w jej różnorodności, w jej inności, zarówno od wschodu, jak i od zachodu, w naszej przewspaniałej historii, bogatej w wydarzenia i niezwykłe postaci, które wpłynęły na losy naszej ojczyzny i na losy świata. Ludzi, którzy są dumni z tego, że są Polakami i mają świadomość, że być Polakiem to honor i wyróżnienie. Właśnie do takich osób adresuję swoje komentarze, wygłaszane zawsze z polskiego punktu widzenia i zawsze niezależnie. I wszystkich, którzy te wartości podzielają, proszę niezmiennie o jedną rzecz, mianowicie o subskrybowanie kanału, dlatego że dzięki tej jednej prostej czynności, jednemu szybkiemu kliknięciu, które trwa zaledwie ułamek sekundy i Państwa nic nie kosztuje, moje komentarze wraz z Waszymi komentarzami pod filmami szerzej niosą się po internecie, docierając do większego grona naszych rodaków. Stąd ta prośba o subskrypcję. Drodzy Państwo, kampania prezydencka nabiera rumieńców. Wprawdzie dopiero ósmego stycznia ma zostać rozpisany oficjalny kalendarz tejże kampanii, jak zapowiedział marszałek Sejmu Szymon Hołownia i jednocześnie niezależny kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej. Proszę wybaczyć, nie będę nigdy o tej niezależności Hołowni potrafił mówić w sposób poważny, bo to jest rzeczywiście jeden z najśmieszniejszych żartów w polskiej polityce, jakie miały miejsce w ostatnich miesiącach, ale najważniejsze, że znamy już stawkę głównych kandydatów, poza lewicą, która jednak nie ma szans, jak wszystko wskazuje, na odniesienie większego sukcesu. Wiemy już, kogo wystawią poszczególne ugrupowania i do tego odniósł się na dzisiejszej konferencji prasowej prezydent Rzeczypospolitej Andrzej Duda. Posłuchajmy.
Koalicja Obywatelska przedstawiła swojego kandydata, pana Rafała Trzaskowskiego. Prawo i Sprawiedliwość wspiera kandydata obywatelskiego pana, pana Pana doktora Karola Nawrockiego.
I właśnie to zawahanie przy nazwisku Karola Nawrockiego obiegło dzisiaj media lotem błyskawicy. Prezydent zaliczył niewątpliwie pewnego rodzaju wpadkę. Niektórzy twierdzą, że to ogromna i żenująca wpadka. No nie, mogłoby tak być, gdyby nie fakt, że Andrzej Duda doskonale zna Karola Nawrockiego i bardzo ceni jego działalność. Jak wiemy, obu panów fascynuje historia, obu panów łączy to, że mają pełną świadomość, iż historia Polski jest tym fundamentem naszej tożsamości, zwornikiem, na którym powinniśmy zawsze budować świadomość kolejnych pokoleń i w związku z tym tak bardzo musimy walczyć między innymi z lewackimi pomysłami pani minister edukacji Barbary Nowackiej, która chce wykorzenić nauczanie historii, która chce wyrzucić z programu nauczania tego przedmiotu najważniejsze dla polskiej tożsamości i dla polskiej dumy wydarzenia, nawet takie jak bitwa pod Grunwaldem, hołd pruski, Wiktoria Wiedeńska, zwycięstwo w Bitwie Warszawskiej, czy chociażby zwycięstwo w bitwie o Monte Cassino. Prezydent Andrzej Duda zawsze hołdował założeniu, że polscy bohaterowie muszą być wynoszeni na piedestały, że powinniśmy budować pomniki tak jak inne narody i budować swoją narodową dumę, ponieważ to jest rzecz naturalna. Na dumie narodowej opiera się tożsamość chociażby wszystkich Amerykanów. Na dumie narodowej opiera się tożsamość Brytyjczyków i nawet Francuzów, mimo że oni tak bardzo tę swoją historię i tę swoją tożsamość w ostatnich latach i dekadach zdewastowali. No ale wróćmy do naszej kampanii wyborczej w Polsce. Prezydent Andrzej Duda, mimo że zawahał się przy nazwisku Karola Nawrockiego, jednoznacznie później wypowiedział się na jego temat właśnie na gruncie tej wspólnoty wartości wynikającej z umiłowania i zrozumienia znaczenia historii dla tożsamości naszego narodu.
Jeżeli chodzi o, o kandydaturę pana doktora Karola Nawrockiego, ja powiem tak, to jest z całą pewnością bardzo, bardzo ciekawy kandydat. Mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o podejście do, do spraw naszych, kwestii historycznych, kwestii państwowych, bliski mojemu sercu. Mogę tak śmiało powiedzieć osobiście od siebie. Cieszę się, że, że ten kandydat został przedstawiony.
To daleko idące słowa, bliski mojemu sercu, cóż więcej można powiedzieć w polityce. Niewątpliwie Andrzej Duda będzie popierał Karola Nawrockiego, chociaż możemy założyć, że prezydent nie będzie się ostentacyjnie angażował w jego kampanię wyborczą. Niemniej jednak te dzisiejsze słowa są bez wątpienia bardzo, bardzo ważne. A co sam Karol Nawrocki? Jest to, jak wszyscy jego współpracownicy mówią, tytan pracy. Profesor Andrzej Nowak pięknie to ostatnio opowiedział, ponieważ jest przecież członkiem Kolegium Instytutu Pamięci Narodowej, w związku z tym regularnie od lat spotyka się z Karolem Nawrockim I tę właśnie jego cechę, niezwykłą pracowitość, absolutną nieskłonność do jakiegokolwiek próżniactwa podkreśla w sposób szczególny. I widzimy to również my po przebiegu pierwszych kilkudziesięciu godzin kampanii wyborczej. W niedzielę prezentacja w krakowskiej sali Sokoła, w poniedziałek wizyta między innymi we Włoszczowie, we wtorek kolejne miejscowości. Karol Nawrocki nie zamierza próżnować, on już rozpoczął pełnoskalową kampanię wyborczą. Jak wypada w tych pierwszych kilkudziesięciu godzinach? Myślę, że możemy absolutnie bez żadnych wątpliwości powiedzieć, że jest to kandydat, który zyskuje przy bliższym poznaniu i pewnie również z tego powodu postawiono właśnie na niego w Prawie i Sprawiedliwości, bo wprawdzie formalnie jest to kandydat obywatelski, ale jednak wsparty przez największą partię opozycyjną i po prostu będący immanentną częścią tego wielkiego polskiego obozu patriotycznego, którego największym fragmentem jest w tej chwili Prawo i Sprawiedliwość. I po drugie, proszę Państwa, co jest szalenie ważne, Karol Nawrocki już na początku ma całkiem niezłe sondaże, bo jeżeli przyłożymy sytuację sprzed dziewięciu lat, ja wiem, że tego nie możemy robić jeden do jednego, ale jednak wiele analogii jest. Jeżeli przyłożymy tę sytuację z Bronisławem Komorowskim i Andrzejem Dudą, kiedy Komorowski był super faworytem, który miał wygrać w cuglach w ogóle w pierwszej turze, do Rafała Trzaskowskiego, który teraz też jest na takiego super faworyta kreowany przez lewicowo-liberalne media. I jeżeli jeszcze połączymy to z faktem, że dzisiaj, podobnie jak przed dziewięciu laty, rządzi Platforma Obywatelska Polską, bo de facto Donald Tusk rozstawia po kątach swoich koalicjantów, a więc tak naprawdę ta partia P O dzisiaj sprawuje władzę, to przewaga Rafała Trzaskowskiego nad Karolem Nawrockim, wynikająca z tych badań opinii publicznej, jest mizerniuchna, bardzo niewielka. I tutaj Karol Nawrocki ma ogromne pole, myślę, do zagospodarowania. Natomiast z całą pewnością tych pierwszych kilkadziesiąt godzin, pierwszych kilka spotkań, kilka wywiadów pokazuje, że Karol Nawrocki to bardzo dobry, potencjalnie bardzo dobry wybór i jest nadzieja, że dzięki niemu obóz patriotyczny utrzyma w swoich rękach pałac prezydencki. Oby tak było. Jestem ciekaw Państwa opinii, jakie macie wrażenia po tych pierwszych kilkudziesięciu godzinach kampanii Karola Nawrockiego. Proszę, dajcie znać w komentarzach i dziękuję za to spotkanie. Kłaniam się, do zobaczenia.